Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku i to w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wraz z JJ-ką i Farellem zagram sobie w Minecrafta, ale co 10 sekund ktoś z nas będzie bardzo, bardzo, bardzo duży jak Godzilla. Także mordeczki, strzelcie łapę w górę, stawcie subika. Przypominam, że jak każdy odcinek organizuję konkurs na Minecrafta. Wystarczy zasubskrybować kanał i napisać w komentarzu Minecraft i macie szansę wygrać Minecrafta Premium. I uwaga, w tym odcinku będziemy poszukiwali skarbów, także mordeczki, trzymajcie kciuki, zapraszam was do oglądania.
Odliczanie do następnej osoby. O co chodzi?
Co to jest?
Nie mam pojęcia. Dobra, za chwileczkę się dowiemy.
Ktoś wyleci w górę pewnie.
Już się boję, już się boję.
O nie!
Ktoś poleci.
Zapnij pasy, Szaku!
Chowam się.
Uwaga!
Ej, nic. Co jest?
Ej!
Jak Szaku, zobacz, jesteś mały, JJ!
Ja jestem mały.
Dlaczego Szaku jest taki mały?
Gość, jaki ty duży jesteś.
Zobacz, co się dzieje,
Ej, my jesteśmy ogromni.
Wow. Ej, po kolano ci sięgam.
Jestem potężny. Widzę.
Nawet nie?
JJ-ka, patrz na to, jak ja na chatę wskakuję.
No ej, ja też tak
Yeah.
O nie, parkour!
chcę.
Albina.
No nie.
Zobacz, jaki kozak, jak ja szybko świat przemierzam, zobacz na to!
To jest nie fair.
<laughs> Szaku!
Wow.
Dobra, zaraz się zmienimy.
Zostałeś mróweczką. Masz jajko. Pa, jakie wielkie jajko! Ej, nie, no już jestem malutki.
Ej, ja dalej jestem mały.
A ja cały czas jestem duża.
Czemu?
Szaku! Na ciebie to nie działa.
Marchewki chyba nie rosną.
JJ-ka, jesteś przepotężna. No, JJ-ki z natury rosną, więc teraz
No co tam maluszki, no co tam maluszki moje?
mod uważa, że nie powinieneś już rosnąć. <laughs> No, JJ-ka, daj jajeczko te.
Dobra.
Daj jajeczko.
O!
Można się tam schować, gościu.
Nie mogę tego wziąć.
No stary, dawaj jeszcze raz, bo podniosła się. Daj jeszcze raz. Zobacz, jakie wielkie jajco, co się dzieje?
Proszę.
O nie!
Ej, co jest?
Ja
Jestem cały czas
<laughs>
teraz ja jestem taki
duża.
Siema.
malutki, nie no, jest mi mega smutno.
O, są jakieś jedzonko tu leży.
Jak to wygląda? Dobra, nie wiem jak wy, ale ja zabijam kurczaka i ja chcę z niego kurczaczka jakiegoś.
Chłopie. Ej, trzymaj mięsko, ma mięsko.
Dawaj kurczaczek.
Łap.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, nie zdeptajcie mnie!
O nie.
Co ty żeś narobił, wariacie?
Na całe życie będziesz miał.
Na całe życie, tak! I o jeden dzień dłużej.
<laughs> O nie.
O Jezuniu.
Ależ tos.
To jest coś cudownego. Chodźcie sobie tutaj tą wioskę splądrujemy.
Dobra, hop. No
O, zobacz, ja
O jest, w końcu jestem
nie.
jestem.
mała. No w końcu jestem
Się zmieniłem.
Nie, no nie mam pytań, ale jestem bykiem.
malutka. Ten jaki wielki.
Kucnę.
Czekaj, ja go uderzę przed zmianą. Ej, dobra, się nie
Wow.
Czekaj, czekaj.
zmieniłem. Mam przerąbane.
Ja jestem malutka cały czas.
Weź go strzel.
No chodź tu.
No dawaj go tu.
Nie mogę go trafić.
Weź go ściągnij na dół.
Nie.
O, dostał.
O, dostał. I co,
Trafiłeś?
Pięknie.
Leszczu? Mi nic nie robi.
Się do mnie przyczepił.
Nie mogę go trafić, jestem taki wysoki, stary. <laughs> Nie mam zasięgu rączki.
Pa, ja cię mogę.
Wiesz?
Normalnie.
Nie mam zasięgu rączki. No
No dawaj,
Dobra,
nie mogę go
golem.
Boże.
trafić. Aha, dobra,
Patrz!
O, dobra, jest dobrze.
jest.
Dawaj go teraz.
Dawaj, no, wal go na łeb.
Ej. I teraz nagle nie chce ze mną walczyć. Ha! Wystraszył się. No taki...
Ła, ła! Dobra, dostałem.
Wow!
Dostałem.
No.
Wow.
Nie no, goni mnie. Goni mnie, wariacik.
Taki kozak był.
Idę ci pomóc, idę ci pomóc.
Dobra, Szaku, bijecie czy nie?
No nie. Ale bił mnie wcześniej.
Chlebem, ja go palę.
Jaki słabiak.
Dobra, dobra, bo go zabijesz, zabijesz go i zabijaj go.
Co tu ma 100 HP?
Uwaga, uwaga.
Ale ty golem słaby jesteś.
Teraz ja tylko... O, już będzie, patrz, uwaga.
Wow, no nie, znowu jestem Ty
JJ-ka jest duża.
Ja znowu jestem malutki.
też.
Dobra, to muszę coś zjeść.
Dobra.
Nie, jedno serduszko. Uciekam.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Bo mnie zabije.
Dobra, wykopmy tutaj dirta.
Dobra, zjadłem.
Chłopie, patrz jaki duży klocek dirta. Łap.
Stary, ja bym mógł z niego cały dom zbudować.
O nie. Ej, chodźcie.
Ja jest...
O nie, o nie, o nie. Deszcz zaczyna padać.
Nie, deszcz. Chodźcie, może poszukamy diamentów, co wy na to?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Wow, no nie, znowu jestem malutka.
Ja się zmieniłem.
Znowu nie jestem, tylko znowu jestem
No
Nie
mały, najgorzej.
nie.
biegaj po mnie! Mam strzałę w tyłku!
No, dawaj, dawaj. Teraz będę wielki.
No nie, teraz ja jestem wielka.
Ale jesteś wielki.
Nie no, ja po prostu nie mam pytań. Po raz kolejny nie urosłem, no.
Nie, on jest za słaby, dobra.
JJ jest tylko duża, dobra.
Ale tu nie ma frajdy, bo nawet nie można nic rozwalić.
To nie ma sensu.
Kurczę, wolę być mała i robić sobie.
Ej, ej, no i dobra, jest po mnie. Co masz?
A, nieważne, nieważne, nieważne. Nieważne, moi drodzy. Oj, nieważne.
Co masz?
Cyk, cyk.
Ej!
A?
<laughs>
Miałeś diamenty? Przyznaj się. O, to oszuście, chciałeś mnie zamknąć.
Nie, nie było, nie było, nie było diamencików.
Jestem panem tego świata.
Chłopie.
O nie, JJ, jaka wielka, złaź z tego drzewa.
Robak. No mówię, że jestem panem tego świata.
JJ da... Ej! Daj JJ zbroję.
O nie, urosłem!
No nie!
Ej, wyrzuć zbroję.
<laughs>
Farell, jaka jest zbroja duża? Weź ją wyrzuć. No taka...
Czekaj, w ekwipunku.
No... <laughs> JJ-ka, masz zbroję!
<laughs> Zobacz, jaka zbroja mała. Masz, JJ, ubierz sobie zbroję.
<laughs> Cała w nią wejdziesz! Dobra.
Lecimy szukać diamentu.
Tak. Ja już mam jakieś drewno, także możemy
Dobra, gitara.
zrobić pierwsze rzeczy.
Słuchaj, ja powiem tak. Ja sobie zjem steka i ja wam powiem, że wiem, gdzie jest kopalnia. Chodźcie za mną.
Ciekawe, czy ja się tam zmieszczę.
<laughs> No, postaramy się znaleźć taką kopalnię, żebyś się zmieściła.
Spokojnie, kucniesz. <laughs>
Jak ja sobie tutaj mogę iron kopać, kopię na wysokości 10.
Dobra.
piętra.
Już się nie da kopać.
<laughs> I jak się nie da, normalnie mieczem kopię. No nie ruszaj mi się, no!
Dobra. Ja robię jakieś rzeczy.
O, tędy, no, tędy. Dobrze jest, szaku.
Pół serduszka. Dobra.
Chcesz jedzonko?
Mam crafting.
Masz kotleta.
O, dzięki.
<laughs>
Jeden kotlecik dla ciebie tylko.
Taki malutki.
Dawaj, crafting stawiaj. Dawaj, <laughs> dla takiego byka taki malutki kotlecik.
Dobra, trzymaj. <laughs> Oj, chłopie.
O, w końcu jestem
Nie mamy... Aha, masz
Czego?
malutka.
drzewo?
Mam. Rzuć mi kamień. No ja nie wiem, jak ja kilo z tego zrobię.
<laughs>
Jakieś klocki Lego, chłopie.
Dasz radę, dasz radę.
Ej, ale tu nie ma żadnej kopalni, to jest ślepa uliczka.
Ej, pochodni nie mogłem stawiać.
Ja nie widzę. Dobra, ja wam powiem tak.
Nie, to jest zepsute.
Chcecie, siedźcie tu sobie ile chcecie, ja stąd wychodzę.
Musimy stąd wyjść.
Tylko nie wiem jak. A, obsidian mam, dobra, ja się podbuduję obsidianem.
Ale...
Jejku, jak szybko biega, słuchaj, Szaku, jak jesteś duży, to dawaj odnaleźć, musisz odszukać jakąś kopalnię.
<laughs>
My
Znalazłem coś lepszego.
Co masz coś lepszego? Pokaż.
Skrzynkę mam w jakimś meteorycie.
Co? Pokaż, pokaż, pokaż,
Nie.
Jest wędka.
pokaż.
Chodźcie, chodźcie.
Ten to zawsze coś wynajdzie, nie?
Co? Nie no, jak ty żeś to znalazł?
Masz...
Ej, faktycznie tutaj są jakieś takie dziwne budowle. Czy może gdzieś tutaj jest jakaś skrzynka dla Farella?
Tu masz skrzynię.
Ja też szukam.
Dobra.
Tylko uważaj, żebyś nie stał się duży.
I co? Nie no, mamy jakiś tylko głaz, który pali. Czy jak on tam, co tam, da się nim oddychać pod wodą, tak?
No ja mam wędkę.
<gasps> O nie, to pielec! Jestem na hita! O nie, o nie, o nie. Jem ziemniaka, jem ziemniaka.
Daj JJ go!
Jem ziemniaka, uciekamy!
Ała!
No i farell, dobra, farell, biorę twoje rzeczy.
Nie żyję!
Lecę już do was na szybko.
Umarłam.
On jest jakimś kozakiem totalnym.
Ja walczę z nim.
Poczekaj, poczekaj, ja już tam wracam, tylko urosnę za chwileczkę i zobaczysz, i zobaczysz.
Ja nie żyję.
Damy mu popalić.
Też nie żyjesz?
Też wracam.
Wszystkich zabił?
Tak.
Creeper!
Idziemy jeszcze raz.
Nie, to są jakieś jaja. Znowu padłem, stary, on jest za mocno. <laughs> Haha, teraz jestem ogromny i jestem bardzo
Dobra.
Dobra,
szybko pod wodą.
Mam miecz.
uwaga. Jest, leży, chłopie.
Walę go na łeb. Pięknie, pięknie, szaku.
Wow! Leży?
Ale dostał w czosnek.
Łatwiutko, łatwiutko się wyjaśnia takich oponentów na szybkości.
Mogę to podnieść?
Czekaj, tutaj coś jest? Lawa.
Haha, mam skrzynię.
Ała, nie no!
Jest skrzynia tutaj. Kto ma kilof?
Skrzynia była? Ja nie mam.
Albo nie, niepotrzebny jest kilof.
Ja nie mam.
Dobra, jest skrzynka.
Morska fortuna plus 1, 51 stejków? Skąd to się wzięło? Pięknie. Jak ja to wszystko zawijam, chłopie. Jak ja to będę jadł.
To moje było ewidentnie.
Zobacz, szaku, jak jestem potężny w tej wodzie, a ty coś gadasz, gościu. Masz ten skarb?
O kurde. Tak.
Masz ten skarb?
Przed nami, na tych wyspach. To powinien być on.
Tak?
Serio? Przecież my tam nie
Tak.
Dobra, lecę.
dopłyniemy.
Jak to nie? Jak ja już jestem, mordeczko.
No, chłopcy już popłynął. Dobra.
<laughs>
Jest
Proszę, ja chcę
Będę pierwszy.
duży.
urosnąć. O nie.
Ja będę pierwszy. Jest! Udało mi się. Nie no, nie mam żadnej łopaty, muszę kotletem rozwalać piasek.
No nie, znowu on jest duży.
<laughs>
Dobra, uwaga.
Gdzie będzie ten skarb?
Płyń.
Dawaj, dawaj. Ja jestem mega ciekawy, co tam się znajduje w środku.
Jest, mam! Jest, tak!
Masz?
Jest?
Jest!
Pokaż, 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 pokaż.
Patrz! No nie
Nie mogę wyjść.
Zobacz.
urosłem! To jest nie fair!
No nie!
Gdzie? <laughs> Uwaga, a w skarbie jest?
Ej, ja chcę zobaczyć! Wow!
<laughs>
Serce oceanu!
To jest!
Zabieram to!
Serce oceanu, kryształy pryzmarynu, o mamuniu i ile ironu.
Serio? O nie! Wow.
Nie skroiłeś najważniejszego, chłopie.
A coś, co było? Serce oceanu?
Serce oceanu. Gościu.
Co ono daje?
Jestem...
Tak.
No w sumie nie wiem.
Pokaż, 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 pokaż.
Takie coś.
Ej, rzuciłem to gdzieś. Dobra, co elo, gdzie uciekasz?
Nie ma oceanu.
Nie goń mnie, ja muszę iść.
Gdzie musisz iść?
<laughs>
<laughs>
Przed siebie. Uciekamy przed burzą do domku, bo pada.
Dobra.
Okej, skoro jestem duży, no to lecę szukać jakiejś kopalni wielkiej, tak? Żebyśmy się wszyscy tam zmieścili. <gasps> Jest!
Dobra.
Jest! Chodźcie tutaj, do przodu. Jesteście duzi czy mali?
Ej, chłopie, to jest dla ciebie dwa kroki, a dla nas wiesz ile?
No.
Chodźcie, chodźcie ze mną, małe mróweczki. Tutaj jeszcze przez bagno musicie się przedostać.
Mróweczki.
Jest. Utknąłem, szaku. No jak będziecie duzi, musicie zeskoczyć tutaj. Mam nadzieję, za chwileczkę się zmniejszę.
Nie, czekaj, tu jest woda, tu jest woda. Tu jest woda.
Jest woda? To dawaj wodą. Ja sobie tylko przełożę jeszcze tutaj jakieś rzeczy. Kilof, łopatę. O!
Cześć, jak utknęłaś?
No nie. Palę się!
O to chyba chodziło.
No nie!
Zginęłam.
JJ-ka, brawo.
Jaki miecz duży!
Ale tak, potężny jest ten miecz.
Excalibur. I od serce oceanu, biorę je.
I serce oceanu zostało, tak, jeszcze.
Ojoj.
O nie.
<laughs> Dobra, stawiam jakiś piecyk, przepalamy te iron.
No, JJ, dawaj do nas.
Dobra, ja z powrotem jestem taki wielki, biegnę już na tym kierunku.
Ja też biegnę za tobą.
Fajnie.
Dobra, pięknie. A ty, JJ-ka, jak tam dalej w tyle?
Tak.
<laughs> Najgorzej.
Ja mam strzałę w tyłku i zeskakuję na dół. Hop, dobra, jestem.
Uważaj, bo tam jest szkielet.
Dobra, jak ja wszystkie itemy, chłopie, podniosłem. W którym miejscu był ten szkielet?
Taki jesteś? Bandyta?
Halo, panie szkielecie, gdzie pan był? Jak ja, chłopie, uzbieram zbroję, ubieram. Nie mamy craftingu? Najgorzej.
Nie, ja czekam, aż będę mniejszy.
Uwaga, zmniejszam się pięknie. Jestem malutki.
Ja dalej jestem duży.
Jezu, jakie te itemy są wielkie, nie mogę ich podnieść.
Cześć.
Elo. Jak tam, mordko?
Ej, tam chyba diamenty będą. Tam jest jakaś ścieżka do kopalni. No gościu!
Nie widzę, nie widzę, nie widzę nic. Co to?
Nic nie widać.
Grzmoty jakieś? O nie, szkielet. Uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam. Zbieram pochodnie. Jedną, drugą. Rozświetlam dalej drogę. Idę w innym kierunku niż byłem.
Dobra, ja go zakopię w takim razie. Ty już nie wyjdziesz.
I mam kijki, mam kijki.
Siema.
Jest kozak. Jest to koks totalny. Creeper! Spadł mi na głowę. Dobra, przeżyłem.
Czuję tu diamenty, tu jest pusta uliczka.
Kolejny. Nie, kolejny! Jak ja zginę!
No nie! Dobra.
Okej, przyjąłem 3 creepery na klatę. No niestety nie wyszło.
Dobra, ty odpadłeś, ale ja dalej powalczę. Dobra, jestem duży. GG.
Giniesz?
No nie, no ale szkielet mi zaraz zabije. A więc dobra, to by było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, strzelcie łapę w górę oraz subika na kanale. Pamiętajcie, co 300 łapek taki kolejny odcinek się pojawi u mnie na kanale. Więc trzymajcie się, siema, do następnego, hej!